Witajcie, witajcie. Jest wieczór. Dziwaczki, czyli Mirabilis Jalapa, pokazały, co potrafią. To, co widzimy teraz, uzyskujemy w wyniku zapylenia dziwaczka żółtego innym kolorem. Przepiękne desenie. Nagranie jest bez lampy błyskowej. Godzina 20 dobiega. Cudowne, przepiękne kwiaty. Mają bardzo subtelny zapach. Delikatny, mocny. To zależy od temperatury powietrza. To jest jeden krzak, a tu jest drugi w kolorze różowym. Widoczny jest pyłek. Pszczoły dokonają reszty. Widok od dołu na nie. Te czarne, brzydkie barwy to są początki zawiązywania się nasion, czyli kwiatuś nam przekwita. I tu będzie się tworzyło nasionko, które później bardzo łatwo wysypuje się na ziemię. Ten sam krzaczek z drugiej strony. Przed chwilką tam byliśmy, gdzie jest arbuzik widoczny. U podnóża kukurydzy popcornowej już kłosy widać. I tu mamy jeszcze miszmasz.
I wielkie słoneczniki. I tu ukryte coś cudo. Powiem jutro, jaka to odmiana. Także pięknie. To wytwarza takie karpy jak dalie, które można wykopać. Wykopujemy na zimę, zimujemy, jak dalie, jak kanny, w zimnym miejscu, w chłodnym. A zapraszam na filmik z 2000, zdaje się, 20 roku, gdzie pokazuję dokładnie wykopywanie karpi w ogóle. A tutaj mamy w donicy kilka sadzonek, które, zobaczcie, jakaś słaba siła wzrostu jest w doniczce. Nie ma to jak w gruncie, prawda? I tu mamy cały żółty, ponieważ to były typowo od żółtego zebrane, pilnowane nasionka. Tak, i to jest od krzaczka żółtego, od krzaczka różowego. Ale, a widzicie, a tu myk jest, proszę. To coś z taką plamą jest na krzaku różowym, na tym. A to pozostałe na innym. Taki niuansik. Tu jest cynia. Przepiękna. Na targu ją kupiłam, bo z moich klops wyszedł. I jedyną cynię z moich nasion to jest ta. Rodzynek. <laughs> Jedyna moja cynia z moich nasion. Taki pęd wysoki wśród słoneczników do podnóża arbuzika. A tu wielkoludy się przewalają. Dopiero co przywiązałam taką tasiemką mocną, jakby rafią. Kilka sztuk tu jest, żeby nie była za słaba. O. Także niedługo będą i słoneczniki kwitły. Już zaczęły. Dobrze. Gdzie idziemy teraz? Chabry. No myślę, że tam. Tocia.
Jest tu bardzo trudno poruszać się. To jest jedyne miejsce, gdzie można nogę postawić. Gąszcz jest niebywały. Ciężko wszędzie dojść. Zobaczcie proszę, jakie wielkoludy. A tam na końcu już kwitnie i tu. Lecz tamten brązowy był jako pierwszy rozkwitł. A tu dziś lub wczoraj. Ale konkretniej pokażę, jak przyjdzie pora, jaki to numer, jaka to odmiana.